No siema wszystkim, z tej strony ja. No, widzę, że na kanale było powyżej 5 subskrypcji, to zgodnie z obiecankami cacankami jest kurde konkurs na wygranie 8 zwojów do Kotołaqa. Żeby wziąć udział, no to po prostu trzeba dać suba, albo jak już się ma suba, to nie trzeba. Dać łapkę w górę i napisać, że Dragon Hack w spodniach mi coś knuje. Hehehe. Jak widzicie, po ostatnim wjeździe na chatę na Astratusa zdobyłem oto takie buty Nike. Mam je do sprzedania, jeżeli ktoś by chciał. Oczywiście rozmiar to jest 38, nie wiem czemu taki mały, ale to frajer, więc no, nie owijamy w bawełnę. Jakby ktoś chciał takie Nike Air Max, no to piszę po prostu na skrzynkę. To samo mam prawilną czapkę z Pumy, pierdolka i z Adidasa. Jakby ktoś chciał kupić, no to wiadomo, skrzynka. Aha, no i jeszcze nowy gatunek broni, prosto z Krakowa. Sztylet, znaczy maczeta, co ja gadam, maczeta prosto z Krakowa. No, także przypominam o konkursie, tutaj 8 zwojów czeka. No i gitara.